Witam pana.
Dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Znajdujemy się na konferencji pod nazwą Konferencja Bezpieczeństwa Narodowego i Gospodarczego w Ryni pod Warszawą, a pan za chwilkę będzie, panie generale, brać udział w debacie. Jakiemu tematowi będzie dana debata, dana debata poświęcona?
Trochę historyczne, ale również szerokie spojrzenie w przyszłość, co ma znaczenie dla naszego bezpieczeństwa, co miało, co ma i co będzie mieć. Także tu będziemy próbować zdefiniować to.
A proszę powiedzieć, dlaczego warto brać udział w, w każdorocznej edycji Konferencji Bezpieczeństwa Narodowego i Gospodarczego? Do jakiej grupy docelowej konferencja jest, jest skierowana?
No, przede wszystkim mamy możliwość wysłuchania różnych opinii, różnych poglądów dotyczących wszelkich aspektów bezpieczeństwa. Ludzie, którzy tutaj uczestniczą w konferencji, mają swoje niezwykle ciekawe spojrzenie na wiele zagadnień, które dla nas jako ludzi <clears throat> profesjonalnie zajmujących się bezpieczeństwem mają ogromne znaczenie. I z drugiej strony nasze opinie, nasze komentarze do tego, co wokół nas się dzieje, jest również czymś, co trafia do uczestników tej konferencji. Być może uczula ich na pewne zagadnienia, zwraca uwagę na istotne sprawy, które mogą się wydarzyć.
A proszę, a proszę powiedzieć, jakie są największe zagrożenia właśnie w obecnych czasach, w obliczu toczącej się w dalszym ciągu wojny w Ukrainie oraz innych konfliktów na całym świecie? Jak to wpływa na bezpieczeństwo Polski?
Już nam się przewinęły w pierwszych wystąpieniach bardzo ciekawe spojrzenia na chociażby problem zmian klimatycznych, problem starzenia się społeczeństw i związana z tym fala migracji. Spodziewamy się migracji klimatycznej, która dotknie również tej części Europy przede wszystkim. Ponadto te wszystkie zagrożenia militarne, które niestety mają miejsce w pobliżu naszego kraju, ale również w innych częściach kraju, nie pozostają bez, w innych częściach świata, nie pozostają bez konsekwencji dla naszego wspólnego bezpieczeństwa, dla tego, że Polacy jednak jeżdżą, odwiedzają różne miejsca, nie tylko w Polsce, ale również poza granicami kraju. Chcemy czuć się bezpiecznie i chcemy mieć świadomość tego, że ta sytuacja, w której to otwarcie i wolność chociażby w podróżowaniu nie będzie nigdy ograniczana. No, z niepokojem patrzymy na to, co dzieje się na terytorium Ukrainy. Ta wojna, która trwa już ponad dwa lata i no, jej zakończenie jest trudne do przewidzenia. No, również obserwujemy z niepokojem inne miejsca zapalne na świecie, które też budzą niepokój, chociażby tym, że mogą powstać kolejne fale migracji takiej uchodźczej.
I ostatnie pytanie. Został pan w tym roku nominowany do e, wyjątkowej nagrody, którą pan za chwilę będzie odbierać. A jak pan tą nagrodę wewnętrznie odbiera? A co ona dla pana znaczy?
Akurat ta nagroda ma bardzo mm, specyficzny charakter, bo jest przyznawana przez środowisko, które problemy bezpieczeństwa traktuje jako problemy najważniejsze w swoim życiu zawodowym, czy w takiej aktywności gospodarczej, czy aktywności społecznej. Stąd też osoby wyróżniane, w moim przypadku będzie to pierścień, wyróżniane w taki sposób, no, no, są osobami, które to środowisko zauważyło i doceniło to, co wyróżnione osoby w swoim życiu robiły.